Siemano wszystkim, z tej strony po raz kolejny KammekPL. W szóstym odcinku z Dead Space'a. W ostatnim odcinku doszliśmy do rozdziału trzeciego. Teraz go będziemy kontynuować. Brak nam miejsca w ekwipunku, ale zaraz może to naprawimy. Może coś ciekawsze, może wrócimy coś i coś za to damy. Tutaj? Zestaw stazy. To mi nigdy nie jest tak naprawdę potrzebne, więc jak ja mam to wyrzucić? Upuść. No. Dobra, i teraz bierzmy ten średni zasobnik tlenu. Myślę, że będzie średni zasobnik tlenu, myślę, że będzie bardziej przydatny aniżeli tamto. No właśnie, bo teraz no to nie ma w ogóle grawitacji.
Entering zero gravity.
Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Mhm. Jezu, to mnie trochę denerwuje ta perspektywa, bo nie wiem do końca, czy dobrze idę przez to. O, chyba dobrze, prawda? A no, prawda. What the fuck, what the fuck? Znowu Gunwa! Gunwa mnie atakują znowu. Aha, haha, frajerze. Aha, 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 aha. O kur... Nie śmiałem, nie, wcale się z ciebie nie śmiałem. I swojego kolegi też nie. Kuźwa, nie mam, pewnie nie mam... Nie! Weź czwarty! Trzeci! I podpal tych Nie! Naprawdę nie mam? Dobra, walić to, walić to, walić to, uciekaj. Kurde, nie mam windy. Dobra. Przywal mu z kopniaka, to się złoży, frajer. Tak mu dawaj, tak mu, z glana. Z glana mu. Z glana. Z glanu, a temu też, i temu też jeszcze raz z glana. Jeszcze raz mu z glana. Jeszcze raz mu z glana. Gdzie on? Gdzie on? Gdzie on spieprzył? Wracaj tu, frajerze. Bo tam to się nie sięgnę.
Centrifuge power offline. Please attach generator modules manually. Then
Z glana mu. O tak, tak mu, tak mu, tak mu rób. Ale tak mu rób i się nie daj trafić, ty. Zarąbiście, stary. No. I można? Można. Tylko nadal nie mam amunicji. Gdzie mam iść? Tamta coś mówiła i nie wiem przez to co, bo kurde, ten frajer mi przeszkodził.
Centrifuge power offline. Please attach generator modules manually. Then
A jak ja mam go włączyć? Gdzie mam go włączyć? Tam to chyba... No kurde, nie mogę nawet tak spojrzeć. Gdzie ja mam sobie kicnąć? Tam jest staza. Ja to amunicję chciała, nie jakieś tam frajerstwo. Tam jest jakiś generator. Nie wiem, gdzie mam to... A może mam to przesunąć? No, ewidentnie.
Może najpierw tamten. Aha, to trzeba tak dwa naraz. Mam pełną stazę. No trafże w to. No czemu nie mogę? Którym się... Dobra, i teraz... O co tu chodzi? Ja jestem chyba za głupi na to. No sięgniesz, stary. Wierzę w ciebie. To nie. To wal się, to lecimy tam. Teraz tu. No, no zeskocz. No zeskocz tu, no wiem. Dobra. Może trzeba zacząć od tego. No what the Co ja mam tu zrobić, bo ja nie rozumiem.
Generator module attached.
Trzeba było tak zrobić, czyli spowolnić to gówno, co było pod koniec. Zeskocz. To tylko jedno wystarczyło podłączyć? Nie, jeszcze jedno. Dobra, także najpierw pyk i potem, no, najpierw pyk, potem, no nie, już coś wychodzi do mnie, słyszę.
Generator module attached.
Nie, ja nie mam amunicji, nie biję się z wami, frajerzy. Walcie się, wal się, wal się, wal... Klikaj to gówno.
Centrifuge activated. Re-establishing balance with planetary cargo. Gravity restored. Entering vacuum.
Dobra, gdzie mam iść? Tam. <gasps> What the fuck? Coś mnie tak trochę porozrywało na kawałeczki. Ach. Jak się oddaje tlenu? Nie wiem, chyba będę wchodził w ekwipunek i sobie dodał, bo nie wiem, czy jest jakiś skrót. Pewnie jest, tylko ja nie wiem.
Centrifuge activated.
Walcie się, frajerzy! Mam was gdzieś!
Gravity restored. Entering vacuum.
Przebiegnę, zdążę. Du, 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 du. What the f... Nie, nie chciałem, ja wcale nie chciałem.
You're doing great, Isaac. Centrifuge and gyros are both 100% and stabilized. Now get out of there and focus on the engine.
Tlen.
I don't know how much time we have left.
Dobra, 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 ty mi tutaj nie gadaj. Tylko... O... What the fuck? Czemu to jest takie szybkie? Ja nie chcę z tobą walczyć, nie mam amunicji, kuźwa. Frajerze. Bo łapka, fapka, wiesz, bo zostanie zglana kurna w głowę i się skończy, no. Powiedziałem raz, powiedziałem. No. Gdzie mam teraz pójść dalej? Co, mam na górę wejść znowu? O co chodzi? Przecież ja dopiero z tej góry wróciłem chyba. Czy to jest inne miejsce? A jestem w innym miejscu. Nie chcę żadnego stwora. O! Co tutaj jest? Paliwo. Co? Jaki ekwipunek zapełniony? Nie kłam. Upuść coś, szybko! Szybko! Ziom! Upuść! Dawaj mi to! Dobra. Otwieraj te drzwi! Bo zaraz się uduszę. Dobra. No daj mi zapisać, no. Dlaczego nie mogę zapisać? Zaraz się uduszę.
Exiting vacuum.
Dobra. Tam jest energia plazmowa. Nie, ja muszę wyrzucić jakieś gówna, bo ja potrzebuję takich rzeczy. Moment, zapisujemy w tym miejscu. Yep. Dobra. I teraz wyrzucamy znowu jakieś gówno, czyli tą stazę. I ja chcę amunicję. Zdecydowanie. Przeładuj mi teraz to gówno. Dobra, mam 6 strzałów. Nie jesteśmy aż tak biedni już teraz. Dobra, gdzie mam iść? Nie, what the fuck? Co to jest? Zostaw moją nogę. Zostaw moją nogę, powiedziałem. What the fuck is that? Nie mogę nic robić w ogóle. Coś mi chce wpieprzyć moją nogę. Strzelaj, nie wiem. Skacz. Ja nie wiem, co mam klikać w ogóle, to nie ma nic napisane. Ja klikam prawy, to on tak śmiesznie robi. A, bo on próbuje. Ale co ja miałem klikać? Nie miałem napisane, co mam klikać. What? Ale chyba E się klikał, z tego co pamiętam. Ja myślałem, że to jest jakiś quick, to myślałem, że to jest jakieś, nie wiem, taka cutscenka, że mnie będzie chciał pożreć, a ja tak w ostatniej chwili się uwolnię i w ogóle i tak fajnie, a tu się okazuje, że nie. Dawaj mi energię. Energię. No. Ulecz się. Dobrze.
Nie wiem. Nie wiem, co mam klikać w ogóle. No nie wiem, no patrz, no jest tak gdzieś napisane, żebym ja coś klikał. Może mam strzelać w to gówno. No wiem, co mam strzelać już. No ale to se postrzelałem. Dobra, wczytaj. No ale nie, no przecież nie, teraz tego nie zrobię, bo przecież straciłem R. O, udało mi się. Ale ze mnie wariat. Dobra. Tylko że teraz nie mam ani do jednego, ani drugiego znowu amunicji, tak? Że zarobiście. Zaraz znowu wlecą potwory, a ja będę haha, haha, nie mam amunicji. Znaczy nie będę się śmiał wtedy. Dawajcie mi amunicję! Zarąbiście. Jaram się. Przeładuj. Dobra. Jest ammo. Jest impreza. Znowu tutaj się zamknął drzwi i znowu będę walczył z milionem potworów? No już ja już widziałem tam to gówno. Chodź tu. Widziałem cię. No. Wiedziałem. Wkroczę. Dobra. No już nauczyłem się, muszę przyznać, że nauczyłem się całkiem sprawnie ich zabijać. Cieszę się z tego powodu. Window. Dobra.
Isaac!
Isaac!
Can you hear me? It's Kendra. They attacked me, I ran for it, and Hammond
Hammond to jest ten murzyn? Nie pamiętam.
just disappeared.
Kendra? Where are you?
Where are you?
Nice to see you're alive and well, Hammond. I've barricaded myself in the computer core. I can hear them moving outside, but I don't think they know I'm in here.
Trzeba było się umyć.
I can launch into everything from here. I hacked the roof and found some reports from the colony.
Dobra, zaraz do magazynu pójdziemy coś kupić.
Even before they cracked the planet, the colonists were experiencing widespread dementia. It seems to be related to some artifact they found on the planet. Something called the marker. I'll keep looking. I've got your location and I'm going to unlock the door to fuel storage. You can get to the engine chamber from there.
Dobra. Ja chcę do magazynu, chcę sobie kupić amunicję. Mam hajsy. Schemat pobrany, rozpruwacz, fajnie. Mam 2000, dobra. Stać mnie na energię plazmową. Czyli najważniejszą rzecz. I już, ale ja jeszcze chcę posprzedawać. Właśnie, jeszcze mogę posprzedawać te gówna, co to? O, sprzedaj w magazynie za kredyty, nice, sprzedaj, na pewno. To jest jeden taki mały sobie sprzedam. Staż linowy, no to nie. I teraz mam i save? Co mogę kupić? Więcej energii plazmowej, to ja chcę.
Dobra. Teraz przeładuj. Będę miał 10. Jeszcze 6, dobra. Ech, a nie, jeszcze H12. W sumie to nie wiem. Sprawdzę. Mam jeszcze 6. Oprócz tego, co mam teraz. Czyli mam jeszcze 10 plus 6. Myślę, że powinno starczyć. Mam taką nadzieję. Na jakiś tam czas oczywiście. Warning. 0. Coś tam. Oxygen. Area. Czyli znowu wychodzimy na ten. O, ale tutaj cicho. No, tam trzeba już kicuniać. Tutaj.
Entering zero.
Tam coś było, czemu ja tego nie zabrałem? Nie, ja muszę to zwrócić po to. Gdzie to było? Tam. Ja chcę po to wrócić. Tam coś było. Co to? Mały osobnik tlenu, no to... No nie, no ale... Oha, frajer. Ha, ha, ha. No skacz tam, błagam cię. Dobra.
Exiting zero gravity.
Aha, frajerze głupi, ale go zrobiłem w bambuko. Cwela. No już tutaj jest grawitacja, no nie kłamuj się.
Exiting vacuum.
O co tu chodzi? Zaraz wyskoczy na jakiś potwór. Obvious. What? Gdzieś coś się dusi. Ja muszę uważać na te małe ścierwa. Tutaj mam wejść? Nie, tutaj. No fajna ta winda, jaram się. Gdzie teraz mam iść? Tam. Co to za gunwo jest? Ja nie chcę po tym chodzić, bo ja się boję. Co tam się rusza? What the Nie! Jakieś małe gówna! Nie! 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 Tylko nie wy! Kuźwa, nie! Bo ja tego... Bo mnie napadnie tego tyle, że się tego nie pozbędę. Wiedziałem po prostu, że on się ruszy. Sorry, stary, musiałem. Jeszcze sobie te małe gówna gdzieś? Co to? Dlaczego tutaj w ogóle wszedłem, jak tutaj nie mam iść? O co chodzi?
Wy ty wy. No, ja, a tutaj mam iść, obok. Okej. Gdzieś tam ktoś drze się. Błaga o pomoc, ale ja nie, ja mam wyjebane. Dobra. Tam. Już widzę, trzeba tutaj użyć staminy. Co tam jest? Gdzieś fapią jakieś fapki. Dobra. What the fuck, jak się tego znowu się przestraszyłem, Jezu. Kurde, człowiek sobie idzie tak spokojnie, a nagle jeb, wyskakuje takie gówno. No. O, to się bije. Bijcie się. Chyba mi się wydawało, że to się biło ze sobą. Jednak muszę kupować więcej amunicji za jednym zamachem, bo to jest zdecydowanie za mało. Albo jakbym był mądry, po prostu bym poczekał, aż podejdę do tamtego gówna i to zdetonował, ale nie. Musiałem zużyć prawie całą amunicję. Teraz został mi jeden strzał. Ale, proszę bardzo, jest zapis w sam raz, bo jest 16 minut odcinka, czyli w sam raz na to, żeby go tutaj skończyć. Z jednym strzałem i tutaj chyba nie mam nic. No. A nie, coś mam. O, mam 25, dobra. Nie jest tak najgorzej. No ale dobra, w tym miejscu skończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Dead Space'a i nie tylko. Na razie.